Ale moi drodzy, czy pamiętacie trolla SpongeBob? Oczywiście na Wojanie. No ja pamiętam bardzo dobrze, bardzo wam się spodobał zresztą, było śmiesznie. A dzisiaj robimy Wojan troll klon na Wojanie. Klon Wojan, tak, tak właśnie. Jak widzicie, jestem Wojanem, nick usunięty. No i cóż, moi drodzy, tylko się bawić. I nie wiem, po jakim czasie się kapnie, bo w sumie to jest kolejny taki prank. <laughs> Ale miejmy nadzieję, że się nie kapnie. Postaram się jakoś powymyślać mu, nasunąć mu na mózg dziwne myśli. No i subskrybujcie kanał, moi drodzy, tam na dole. Stawiajcie łapeczki do góry, na ekranie macie trzech ostatnich obserwujących. Mam nadzieję, że tym razem nie zapomnę, bo ostatnio wiem, że zapomniałem, ale tym razem nie zapomnę, przyjaciele. Obserwujcie mnie na Insta i są. I lecimy, prawda, do Wojana. Mamy tabliczki. Jakieś tam akcesoria. <laughs> O, tarczę sobie wezmę w ogóle do ręki. O, <clears throat> no i teraz można iść do Wojana. Będziemy mówić, że wiecie, to jest moje miasto, wypad i tak dalej. <clears throat> Będzie śmiesznie, przyjaciele. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Pewnie w domu, jak zwykle, nie? Tak, no, standardzik. Ja mu tu od razu dam tabliczkę. Myk. Siema. Albo nie, w sumie nic nie będę pisał. Ja się zdziwię, że on tutaj jest. O, to jest lepszy plan. Ja mu tak od razu napiszę, patrz. Wypad z mojej chaty.
O! Co to jest?
Wypad z mojej chaty. No, niech przeczyta.
Wypadł z mojej chaty. Pal gumę, co ty jesteś? Wojan. What the?
Żegnam cię.
Dlaczego to wyglądasz jak Wojan? Żegnam cię. To jest pewnie kolejny jakiś prank Paliona.
To jest mój dom.
Kolejny prank Paliona.
Kurde, nie, jakby to, nie, no nie może tak być. Musimy to jakoś, moi drodzy, ogarnąć.
To jest mój dom, no. No, pal gumę, Palion. Palion, ja wiem, że to ty. Weź już se nie rób bałwana ze mnie, to jest normalnie prankster. Palion, Palion.
Kurde, czekaj. Ja cię
Palion. No i co tu napiszesz, Palion? Palion.
Przestań. Jak ja piszę tą tabliczkę nadal? Nie naśladować. To mój skin. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Nie no, czekaj, widzę, musimy to jakoś...
O, jaka długa litania, nie chce mi się tego czytać, Palion lamusie ty. Au! A, nie, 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 nie.
O nie, nie!
You have a problem to me.
<laughs> Okej, możemy to załatwić w pokojowych warunkach.
You have a problem to me. Baby, baby. A ja cię słyszę dobrze i przestań mnie naśladować, to mój skin? Okej, możemy to załatwić w pokojowych warunkach. A ty jesteś chory na głowę? I za dużo kiszonki zjadłeś, gościu?
Ja, tu jest ten bedrock w ogóle.
Za dużo kiszonki zjadłeś. Palion!
Chodź za mną. Ja mam plan, widzowie.
Palion! <laughs> Palion! Chodź za mną, co to jest?
Kurde, no nie, nie no, trzeba go jakoś ten. <clears throat> Dobra, mam plan. Trzymaj te diamenty i powodzenia
Palion! No Palion, skończ tego pranka, ja się nie dam nabrać.
w życiu.
Co to? Trzymaj te diamenty i powodzenia w życiu. O, okej, dzięki. Dzięki!
No nie!
Darmowe diaks od Paliona zawsze spoko.
No co to ma być? No widzowie, jak ja to mam zrobić? Ja nie mogę, ale to drażni. Kurde. Wziął te diamenty.
Co mnie śledzisz? No we Palion, już zmień tego skina, dlaczego w ogóle się nie odzywasz? Tylko piszesz jakieś tabliczki. Ale ty dziwny jesteś.
Okej.
W ogóle czemu ty trzymasz tarczę?
Przesadziłeś.
Pierwszy raz widzę chyba tarczę na Wojanowicach.
Oła.
<laughs> I tak ty dostałeś obrażenia. Okej, przesadziłem.
Ja nie mogę, jak to drażni.
<laughs> Przesadziłem.
Co ja mam zrobić?
Co przesadziłem? Przesadziłem. Au! Boli mnie trzustka. O, wszystko przez ciebie. Palion. Weź Palion się odezwij.
Możesz się wynieść z mojego miasta.
Czemu w ogóle znowu nie masz nika? Jak ty to robisz w ogóle, że ty nie masz nika?
Ała.
<laughs> Jak tarczę dał. Możesz się wynieść z mojego miasta.
<laughs> No kurde!
Ta, napiszę ci, że ta.
<clears throat>
Tak, już biegnę. Okej. Ej, co jest? No ty lamusie! Weź ty przestań robić takie pranki, zaraz pójdę. O, słyszałem, że normalnie... Słyszałem, że masz nowy dom.
Dobra.
Słyszałem... No ty... Ćwoku. Ćwoku ty. Zostaw to. Zostaw to. Weź ty, bo cię zaraz walnę i zobaczymy zaraz. Zobaczymy zaraz. Ale zaraz zginiesz. Ty atakujcie. O, Pimpek!
Możesz się wynieść.
Pimpek.
Jezu, mi widzowie, ale go będzie ciężko przekonać w ogóle, nie wiem.
Atakuj. Atakuj.
On będzie się przekonany, że to ja.
O nie, czemu usiadłeś? O, atakuj!
Ała. Ała!
Dobrze!
Zginę!
Dobrze, Pimpek, atakuj go!
<gasps>
Dobra, możesz się wynieść. A, ta, już się wynoszę. Pimpek, atakuj go! Pimpek, Pimpek.
Ja nie mogę.
Pimpek, Pimpek, rusz ten tyłek. Pimpek, co jest z tobą nie tak? O! Spadaj stąd!
Kurde!
Iść, iść! No ty... Iść!
Nie! Zabije mnie!
Chodź tu! Chodź tu!
Widzowie! Zabije mnie!
Uciekaj! Uciekaj z tego miasta! Uciekaj z tego miasta!
Jezu, jaki fart, pół serca. O, dobra, no nie widzowie, jak mam...
Uciekaj z tego miasta, słyszysz mnie?
Czekajcie, ja wiem, gdzie ja pójdę. Ja wiem, gdzie ja pójdę.
Gdzie ty leziesz znowu, pokrako, ty?
Dobra.
O tu.
To musimy coś zrobić ze skinem Wojana. Nie, musimy mu jakoś pogrozić, bo on się czuje zapewnie.
Iść. O tu. No gdzie ty leziesz? O tu.
To jest z wełny? Kurde, to jest z cementu.
Iść, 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 iść.
O nie, nie mam podbudówki.
Iś. <laughs> No jeszcze psuję Wojanowice, no! No zostaw!
Ła, zginę!
Czemu ty psujesz Wojanowice?
Ała, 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 ała.
Ha? Jeszcze jedno takie przewinięcie i dostaniesz kopa na trzustkę.
Ała, ała, ała.
No i co? No co ty robisz? O, ale ty teraz przekabaciłeś. Idę po ciebie.
Kurde, czemu nie mogę zrobić tego? Kurde, jak ciężko zrobić tego trolla, no. Oła!
Iść!
Zginę! Nie!
<laughs> Podróba Wojana leży i kwiczy.
Nie! Nie! O, co tu się stało? O nie, teraz przesadził. Widzowie, nie dość, że za mnie jakieś pranki.
Podróba Wojana leży i kwiczy.
O nie, jak on, nie, proszę, żeby nie zabrał mi. No to jest jakiś żart, widzowie. To jest najtrudniejszy w ogóle prank, jaki można zrobić, nie wiem. Naprawdę. To jest ciężkie.
Czego szukasz? Czego szukasz?
On mi to zabrał, no.
<laughs>
Co ja mam <laughs> zrobić? Widzowie, co ja mam zrobić? To jest najcięższy odcinek. O, muszę mu napisać. Jak oddasz mi itemy,
Łatwy jesteś, łatwy jesteś.
to się wyniosę.
No co ty znowu piszesz? Jak oddasz mi itemę, to się wyniosę.
Nie dogadamy się z nim.
<laughs> No co?
Myślę.
O ty, iś, iś. Idę już po ciebie. O nie! A, dobra.
Oła! Zginę! Woda!
Byku, chciałem teraz.
Woda!
Tam jest woda, patrz, kąpię się tam, kąpię się tam.
Woda!
No i co?
Ty, oni...
Zaczniesz rapować? Zaczniesz teraz rapować? Zaczniesz rapować?
Widzowie, czekajcie, mam plan.
Iś, iś, iś. Czego ty szukasz?
Gdzie jest?
Zostaw moje skrzynki, ostrzegam.
Gdzie to jest?
Jeszcze sprawdzisz 3 skrzynki i już po tobie. Raz, dwa, trzy.
No nie! No widzowie, co ja mam zrobić? Ja nie mogę, widzowie, to jest tak ciężki film, zaraz mnie szlak trafi. Widzowie, piszcie Wojanowi, że to nie palion. <laughs> Kurde! Zaraz mnie szlak trafi, ja to jestem... Ja nie wiem, jak... Ja miałem... A, jestem torturowany.
<laughs> Palion!
No kurde, widzowie!
Ejka!
Dawno mi prank tak nie wyszedł. <laughs> Co ja mam zrobić?
Gdzie ty znowu idziesz? Co ty od... Ej, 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 ej! O ty!
<laughs> Aaaa! Proszę zostawić!
No co ty jeszcze mi kradniesz zbrojkę? No po prostu ty jesteś niemożliwy.
Widzowie! To jest nie do zrobienia. To jest po prostu nie do zrobienia.
Dobra, widzowie, mam plan. To już jest plan taki tajny agent plan.
Jeszcze hełm.
To jest bardzo ciężkie, powiem wam. Nie jest to proste, o. Powiem tak, nie jest to proste, widzowie. To jest chyba najcięższy troll, jaki mogłem zrobić. Szczególnie, że Wojan od początku myśli, że to ja.
Ej, Wojan V2, gdzie jesteś?
<laughs> Wojan V2.
Wierzę, że jesteś Wojanem V2. Wierzę.
No ale muzyczka.
Wojan V2, gdzie jesteś? Halo. Gdzie on jest? No to już nie idzie? <gasps> O, co on zrobił u mnie? No jak ty się tutaj dostałeś?
Kurde, co ja mam zrobić?
Ej, wierzę, że jesteś Wojan V2, słyszysz? Nie rozwalaj tego.
O, zginę. Woda.
Wierzę, że jesteś Wojan V2.
Woda. Woda!
Słyszysz mnie, Wojan V2?
O.
<laughs> O, dobrze, dobrze. To teraz... A co mi zabrałeś? Oddaj wszystko, co masz.
Kurde.
Co? To za dzban!
Nie wytrzymam. Ej, dobra, ten odcinek jest jednak śmieszny. To jest film pod tytułem Spróbuj się włamać do domu Wojana. Nie wiem, to jest... O kurde, dobra widzowie, no.
O, dzban.
On to wie, no <laughs> co ja mogę powiedzieć? Czekajcie, ja mam plan jeszcze na to, spoko. Jezu, jaki syf. Ja mam plan. Ale mam plan. Kurczę, zejdź na dół. Dobra. Okej, to się przyda. To się przyda. To się przyda. Okej. Czekajcie, widzowie. Sprawa wygląda następująco, pamiętajcie. Gdzie tu jest coś? Ja nie mogę. Dobra, plan jest taki, widzowie. Musimy to wziąć. Musimy zabrać to. I zaraz będzie słodka zemsta. Ho, ho. Słodka zemsta. Dobra. Myk. <clears throat> Widzowie, to jest plan na życie, rozumiecie mnie, nie? Widzowie, jeśli mi to się uda, to jest misja. Widzowie, to jest misja. Pamiętajcie. This is a mission. Mission complete. Dobra, widzowie, próbujemy. Spoko. To jest najtrudniejszy prank, jaki robiłem ogólnie, bo <laughs> ja na początku, no wie, że to ja i kurde, widzowie, nie wiem, ale ja wrzucę tego pranka. Czekajcie, nie, nie tędy. Hopla, hopla, hopla. Hopla, hopla, hopla. Tyryry, ty. Tyryry, ty, tyry. Czekajcie.
Co jest? Czemu jest dziura w moim dachu? <gasps> On tu gdzieś jest. Nie. Muszę chronić moje skrzynki.
Kurde, musi stamtąd wyjść, muszę poczekać. Muszę poczekać. Jezus, jaka misja, co się dzieje? Co się dzieje z tym filmem? On tam nie wytrzyma długo. On będzie myślał, że ja coś innego mu będę zabierał. Muszę poczekać, widzowie. Ja poczekam, spoko. Ja mam czas.
Gdzie jesteś, gamoniu? On poszedł gdzie indziej? <gasps> Nie.
Kurde, widzowie. <clears throat> Nie jest łatwe. To naprawdę nie jest łatwe. Czemu on poszedł spać? On poszedł spać, widzowie. On poszedł spać! Widzowie, on poszedł spać! Kradzież w biały dzień.
Wow! No!
O!
Gościu, co ty mi znowu robisz?
O!
Oddawaj Co?
Ale misja! Jest! Ale misja! Wykonana! Misja wykonana, widzowie! Jo! O! O! Wygrałem. Zwyczajnie. Patrz. Czekaj, czekaj. Ja jeszcze mam <laughs> pole do popisu. Poszedł. Widzowie. Misja wykonana. Dobra, ja mu to oddam w następnym filmie. Moi drodzy, w sumie będę kończył, wiecie? Ja sobie skończę ten film, było śmiesznie. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Misja wykonana. Co prawda to był nawet nie prank, a bardziej spróbuj włamać się do domu Wojana, ale bawiłem się wyśmienicie. Trzymajcie się i pa pa.